Witam serdecznie, dziś pokażę przepis na zupę Strogonow. Do jej przygotowania potrzebujemy około 600 g wołowiny, może być polędwica, ewentualnie ligawa, dwa ogórki korniszony, jedna mała cebula, jedna mała papryka, 3 pieczarki, ewentualnie grzyby leśne, 2 łyżki mąki pszennej, 2 łyżki oleju do smażenia oraz 2 łyżki do marynaty, 2 łyżki koncentratu pomidorowego, około 1,5 szklanki wody. Z przypraw potrzebujemy 1 liść laurowy, 1 ziele angielskie, łyżeczkę papryki słodkiej, łyżeczkę soli, 2 ząbki czosnku, pół łyżeczki majeranku oraz kminku oraz po 1/3 łyżeczki pieprzu i ostrej papryki. W pierwszej kolejności zajmiemy się mięsem, które pokroimy w paski, zamarynujemy i odstawimy do lodówki na minimum godzinę. Możemy pokroić w kostkę, choć lepiej będzie w paski. Przełożymy do miski. Dołożymy składniki marynaty, około 2 łyżek oliwy, ewentualnie oleju, płaską łyżeczkę soli, łyżeczkę papryki słodkiej, łyżkę musztardy. Ja wykorzystam miodową, ale możemy dać inną. Pół łyżeczki majeranku, pół łyżeczki kuminu, 1/3 łyżeczki pieprzu, 1/3 łyżeczki papryki ostrej. Przyciśniemy 2 ząbki czosnku. Dokładnie wymieszamy i odstawimy do lodówki na około godzinę. Oczywiście może być czas dłuższy.
Mięso odkładamy, a zajmiemy się przygotowaniem warzyw. Pieczarki kroimy w plastry, ewentualnie w kostkę, to już w zależności jak lubisz. Zamiast pieczarek możesz wykorzystać podgrzybki, ewentualnie borowiki. Oczywiście świeże. Cebulę kroimy w drobną kostkę. Paprykę również kroimy w drobną kostkę. Ogórki kroimy w kostkę, w plasterki, ewentualnie w półplasterki, to już w zależności jak nam lepiej. Nagrzewamy dużą, głęboką patelnię, ewentualnie garczek z powłoką nieprzywierającą. Dodam około 2 łyżek oliwy, ewentualnie oleju. Mięso już mamy zamarynowane. Wyłożymy teraz na deskę wraz z marynatą. Rozłożymy i opruszymy 2 łyżkami mąki. Mąka sprawi, że nam się mięso ładnie obsmaży i nie zagęści nam gulasz. Ja użyłem mąki z samopszy, ale jeśli masz problem z glutenem, możesz wykorzystać mąkę ryżową. Wykładamy mięso na patelnię i obsmażamy 5 minut.
Mocy palnika nie zmniejszamy. 5 minut minęło, dołożymy teraz warzywa i obsmażamy kolejne 5 minut. Mocy palnika w dalszym ciągu nie zmniejszamy. Do pojemnika wlewamy 1,5 szklanki wody, dokładamy 2 łyżki koncentratu. Wymieszamy. Dołożymy liścia i ziele angielskie. Minęło 5 minut, wlewamy wodę z koncentratem. Gdy nam się gulasz zagotuje, zmniejszamy moc palnika, przykrywamy i dusimy około godzinę. Tu jest wszystko uzależnione od twardości mięsa. Ten czas może się wydłużyć, ewentualnie skrócić. Gulasz zaczął nam mrugać, zmniejszamy moc palnika, przykrywamy i tak jak mówiłem wcześniej, dusimy około godziny. Gotowanie dobiega końca, zostało około 10 minut. Zobaczymy konsystencję gulaszu. W razie potrzeby gulasz możemy zagęścić zawiesiną z mąki, śmietaną 30, ewentualnie zahartowaną 18. Minęła godzina, sos mamy elegancko zagęszczony, mięso już mamy mięciutkie, tak więc wyłączamy. Podajemy najlepiej ze świeżym pieczywem. Jeśli się przepis spodobał, to się cieszę. Zachęcam do spróbowania, pozdrawiam i życzę smacznego.